Wszyscy jesteśmy konsumentami, powiedział piętnastego marca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku prezydent John Kennedy. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku, w rocznicę przemówienia prezydenta, obchodziliśmy po raz pierwszy Dzień Konsumenta. Od dwutysięcznego roku ten dzień obchodzimy w Polsce. Podstawowym prawem konsumenta jest prawo do informacji. Kupując w sklepie, każdy ma prawo wiedzieć, jakie są właściwości towaru czy możliwości jego reklamowania.
Tu konsumenci najczęściej, jeżeli reklamują towary, korzystają z gwarancji, jeżeli takową mają, dlatego że dostają dokument do ręki i to jest coś, coś namacalnego, coś, co możemy przeczytać i z czego korzystamy. A nie wiedzą, że mogą korzystać z innej możliwości, z której warto korzystać i która wydaje się, że jest korzystniejsza dla konsumentów, a mianowicie, że mogą zgłaszać reklamację towarów do sprzedawcy.
Jeśli w gwarancji przeczytamy niepokojący zapis, na przykład o konieczności włożenia towaru w oryginalne opakowanie, to lepiej zwrócić się do sprzedawcy i reklamować na podstawie niezgodności towaru z umową.
Pamiętam, z butami kiedyś miałam. Coś, kolor, kolor był inny, o. Dostałam dwa różne buty, no i zwrócono mi.
Kiedyś każdy towar można było zwrócić do sklepu, dziś zależy to tylko od sprzedawcy.
Nie ma problemu, nie ma żadnego problemu. Także jak chce po prostu w domu, doradzi się w rodzinie, czy mąż, czy dzieciom się nie podoba, no to przychodzą.
Ta dobra praktyka jest stosowana w wielu sklepach. Jeśli osoba kupująca nie jest zdecydowana na kupno towaru, musi się umówić ze sprzedawczynią na ewentualny jego zwrot.
Jeśli klientce nie odpowiada y, towar, y, umawiamy się na przykład na następny dzień. Jeśli klientka na przykład nie chce przymierzyć sobie, nie ma czasu, no to umawiamy się, że na przykład o dziesiątej przychodzi klientka, albo jak jest za mały czy za duży, no to wymieniamy.
Innym problemem jest podpisywanie umów, których klienci nie czytają. Zdarza się to na przykład na pokazach zorganizowanych.
Dwa razy byłam na takich prezentacjach, próbowano. No, na szczęście nie dałam się.
Zdarza się, że podczas takich pokazów ludzie kupują rzeczy im niepotrzebne. Dodatkowo płacą za nie duże kwoty i w systemie ratalnym spłacają przez kolejne lata.
Tak zmanipulowano panią podczas tego pokazu, że przekonano ją, że wygrała nagrodę i dano jej do podpisu dokumenty. Te dokumenty były ułożone w taki sposób, że przed jej oczami znalazł się dokument potwierdzający wydanie towaru, a pod spodem były inne dokumenty, dotyczy-, dokumenty dotyczące umowy kredytowej, dotyczące umowy sprzedaży.
Jeszcze innym problemem jest zawieranie umów przez telefon. Trzeba wykazać się ostrożnością w rozmowie telefonicznej i w każdej innej sytuacji kupna towaru lub zamawiania usługi.
Bądźmy ostrożni, nie ufajmy wszystkiemu temu, co mówią nam sprzedawcy, usługodawcy. Oni są bardzo mili. Ja nie chcę powiedzieć, że wszyscy mają złe intencje, bo tak nie jest. Ale niestety jest grupa takich przedsiębiorców, którzy wręcz działają z zamiarem oszukania.
Dziś często przedsiębiorcy gonią za maksymalnym zyskiem, nie patrząc na etykę czy dobro kupującego.
Konsument powinien o tym pamiętać i we własnym interesie poznawać swoje prawa. Światowy Dzień Konsumenta ma uświadomić klienta, że nie jest przegrany w negocjacjach ze sprzedawcą.